Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Rebirth Champions Ultimate. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, widzowie, jak zdobyć więcej możliwości po prostu zakładania petów, ponieważ wiele osób się mnie pyta właśnie w komentarzach pod ostatnimi filmami właśnie jak zdobyć, jak po prostu więcej petów właśnie założyć właśnie w Rebirth Champions. A ja już wam, widzowie, oczywiście odpowiadam na to pytanie. Ale ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia zostaw sobie teraz łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz jeżeli ten film ci się spodoba, no to możesz podbić ten film oraz napisać sobie komentarz dla większego zasięgu. A ja już cię, mój drogi widzu, zapraszam do oglądania. Okej, widzowie, więc na samym początku jak więcej petów oczywiście założyć właśnie w Rebirth Champions. To widzowie, no pierwszym sposobem na założenie właśnie więcej petów jest oczywiście kupienie Game Passów. A jakich? No oczywiście plus 2 pet Equip oraz plus 3 pet Equip. To z tych dwóch Game Passów mamy właśnie plus już 5 kolejnych petów. Drugim sposobem, widzowie, jest kupienie właśnie Game Passa za Ancient Tickety. Widzowie, musimy sobie pójść do Ancient Shopu oraz, widzowie, w Ancient Shopie mamy właśnie Game Pass właśnie z Free to Play plus 2 pet Equipy, więc wtedy nie musimy kupować już sobie właśnie tego Game Passu. Więc możemy ten plus 2 pet Equipy zdobyć właśnie za free, więc myślę, że naprawdę spoko. Ale widzowie, jeżeli nie wiecie, gdzie jest Ancient Shop, to oczywiście ja was do niego zaraz zaprowadzę. Okej, widzowie, ja jestem na dezercie, no i co właśnie tutaj musicie zrobić? Musicie sobie pójść na mapę na desert, widzowie, na tą oto pustynię. Musicie wejść sobie do tej piramidy, tutaj macie takie tajemne przejście i po prostu idziecie sobie na górę i tutaj macie tutaj właśnie ten Ancient Shop. I tutaj możecie sobie kupić free to play Game Pass, czyli Auto Clicker, Auto Rebirth, plus 2 pet Equipy, Extra Item from tego boxes, Auto Chest, Extra Egg, Auto Collect Train, Lower PT, Auto Collect Season Pass, Auto Reset Season Pass oraz Special Ring Slot. Więc naprawdę polecam wszystkie sobie właśnie z tych free to play Game Passów kupić, bo naprawdę, naprawdę one pomagają. Więc dobra, widzowie, kolejnym sposobem będzie, widzowie, właśnie na pet Equipa jest oczywiście enchant na aurze, czyli pet Equip. Jeżeli chcecie zdobyć właśnie takiego pet Equipa, to co, widzę, jedyne musicie właśnie zrobić? Musicie sobie, widzę, pójść na mapę, widzowie, już wam mówię. Musicie pójść sobie na mapę Star Factory i na tej właśnie mapie musicie sobie podejść do takiego czegoś jak Aura Forge Machine. I widzę, jeżeli macie dużo jakichś takich niepotrzebnych aur, czyli na przykład jak ja mam na przykład takie Blizzard, to po prostu te właśnie aury Blizzard musicie sobie tam, czy tam inne, widzowie, jakieś po prostu niepotrzebne aury, musicie po prostu tutaj trochę ich tutaj dać i z nich dostajecie, widzę, takie Blizzard właśnie, takie, przepraszam, dostajecie takie Mystic Shardy. Więc oczywiście ja sobie mogę tak jednego skraftować, ale ja oczywiście nie będę zmieniał, mogę wam, widzę, pokazać przykład. Więc wtedy sobie, widzowie, idziecie na właśnie Atlantisa do właśnie Aura Machina i klikacie w zakładkę tego właśnie oto kryształku. Ja, widzę, mam na tym, ja mogę sobie zmienić, widzowie, enchant na oczywiście aurze, a powiedzmy Black Hole, widzowie. Czy mam wystarczająco tych, czy mam wystarczająco kryształków?
Zaraz zobaczymy, tylko widzę, czekajcie, bo coś mi laguje. Dajcie mi sekundkę i zaraz się, widzę, widzimy. Okej, widzowie, więc pokażę wam, widzowie, oczywiście przykład. No i mam tutaj na tej aurze właśnie Gems 2, więc no co, mogę sobie zreloadować, kosztuje takie, to widzę, zależy od aury, bo na przykład na Blizzard kosztuje 1, a tam na właśnie Black Hole kosztuje 4, chyba dobrze mówię, ale nie jestem do końca pewny. Ale widzę, no klikam reroll i dostałem Golden Petsa, więc musicie na swojej najlepszej aurze właśnie rolować, dopóki nie dostaniecie właśnie tego pet equipa. A jak dostaniecie pet equipa, to musicie sobie wejść znowu w aury i ją oczywiście założyć i będziecie mieli plus właśnie jednego peta. Widzowie, kolejnym sposobem na właśnie kolejnego pet equipa jest oczywiście, widzę, ring, ponieważ widzę, z ringu też macie właśnie plus jednego pet equipa, więc już macie kolejnego właśnie peta w waszym teamie. Widzowie, kolejnym sposobem na kolejne właśnie plus 2 pet equipy tym razem jest oczywiście bycie w klanie, ponieważ widzę, jeżeli jesteście w klanie i macie zupgrade'owane pet equipy, to z klanu łącznie możecie właśnie mieć plus 2 pet equipy, więc naprawdę klan też bardzo, bardzo pomaga. Widzowie, kolejnym sposobem właśnie na kolejnego pet equipa jest oczywiście indeks, ponieważ widzę, za indeks macie tutaj pet equipy, widzowie, za 100 petów macie pet equipa, również pet equipa widzę macie za 400 petów, kolejnego widzę pet equipa macie za 750 oraz kolejnego widzę macie właśnie za 1000 właśnie zebranych petów. Czyli w samym indeksie, widzowie, macie 4 właśnie pet equipy, więc naprawdę, naprawdę spoko. Po prostu w tym indeksie macie, widzę, 4 pet equipy, więc naprawdę indeks się bardzo, ale to bardzo opłaca robić. Widzowie, kolejnym sposobem jest oczywiście Explorer Room, ale widzowie, co to jest ten Explorer Room, się pewnie mnie zapytacie. Musicie sobie wejść, widzę, na Spaceship, wchodzicie sobie właśnie na tą mapkę, lecicie sobie, widzę, do tego oto tutaj pomieszczenia i jak widzicie, za zbudowanie 30 budowli na samym dole macie plus 25% lucka, 25% klików, 25% gemów oraz plus 5% hatch speeda, jakieś takie itemki i oczywiście nasz oczywiście najważniejszy pet equip, czyli z tego widzę, jeżeli zrobicie oczywiście cały ten Explorer Room, to dostaniecie plus jednego pet equipa, więc kolejny, widzowie, będziecie mogli kolejnego peta założyć właśnie do waszego teamu. Widzowie, jeszcze na pet equipa są jeszcze achievementy chyba na rebirthy, ale nie jestem do końca, widzę, pewien, czy tam jakieś, albo na jajka, widzowie, nie pamiętam dokładnie właśnie na jakich achievementach są pet equipy, ale pamiętam, że chyba były. Jak nie było, to widzowie, napiszcie mi w komentarzu, że się jednak pomyliłem. Więc jak się, widzę, pomyliłem, no to z góry was oczywiście przepraszam. I widzowie, czy jeszcze mam tutaj wam coś do pokazania właśnie na te pet equipy? No chyba, widzowie, tutaj już nie ma innych sposobów. No tak teraz patrzę, widzowie, no ale raczej chyba już wszystkie sposoby właśnie na te pet equipy wam oczywiście powiedziałem. No oczywiście pet equipa teraz możecie sobie, widzę, jeszcze zdobyć oczywiście tylko na czas trwania eventu halloweenowego, czyli jak to nagrywam, na ostatnie 5 godzin możecie go sobie zdobyć, plus właśnie jeden pet equipa z oczywiście tego Halloween shopu za Chyba bodajże on kosztował 4 biliony tych coinsów, czyli bardzo, ale to bardzo mało, więc macie tutaj oczywiście plus jednego Halloween Pet Equipa. Oczywiście on jest tylko na czas eventu, więc jeżeli wy będziecie widzieć ten film, no to już właśnie tego eventu i tego plus jednego peta equipu właśnie nie będzie. No i co widzowie, no to są chyba właśnie wszystkie sposoby, jakie znam, albo udało mi się wam powiedzieć i chyba wszystkie to są sposoby, które znam. Tak, to są raczej wszystkie sposoby, które znam, ale dajcie mi się, widzę, jeszcze upewnić, sobie wszystko policzę, ile łącznie można tutaj było z tych wszystkich sposobów zdobyć właśnie tych pet equipów. A nie widzowie, przepraszam, zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, w upgrade'ach widzę też macie plus 3 pet equipy, więc no widzę, zapomniałbym. Widzowie, w upgradesach jeszcze macie plus 3 pet equipy, więc tu są plus kolejne 3 pety właśnie w tych upgradesach. Tak widzowie, wszystko sobie teraz dobrze podliczyłem i powiedziałem właśnie wam o wszystkich sposobach właśnie na te pet equipy. Więc dziękuję wam, widzę, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie sobie tutaj pod nim łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz jeżeli będziecie mieli taką możliwość, to podbijecie ten film. No i co widzowie? No i my się widzimy już w następnych odcinkach, ale oczywiście widzowie jak zawsze w odcinku konkursik. Więc widzowie, jeżeli chcecie wygrać powiedzmy takiego Shiny Eternala Toxic, więc jeżeli widzę, chcecie go wygrać, to co jedyne musicie zrobić? Łapeczka do góry, subik z dzwonkiem oraz widzę, musicie napisać komentarz właśnie z waszym nickiem z Robloxa. A na następnym odcinku wylosujemy sobie zwycięzcę. A co do zwycięzcy, wyświetla wam się on na ekranie z poprzedniego odcinka. Serdecznie mordeczko ci gratuluję oraz napisz do mnie w wiadomości prywatnej na Discordzie, do którego linka będziesz miał w opisie. No więc co widzowie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka i co, widzimy się już w kolejnych. Siemano widzowie, cześć!